Cześć, z tej strony Pyro TokxTM. Dzisiaj nagrywam z Hero Zero P L piętnaście. Niedawno wyszło P L szesnaście. No i zanim zaczniemy ten odcinek, to krótkie intro i zapraszam Was do oglądania. Ok, jesteśmy po intrze. Mm. Proszę o ataki, no spoko. I ten. Pamiętacie jak zbi... Dobra, cztery zadania. I y, punkty treningowe. Czekaj. Gdzie? O matko, ile już pracowałem. Mm, dobra. Y, słuchajcie, już nie zbijam honoru. O matko, jak przegrałem. Ja teraz go chcę nadrobić. Okej. Kupię sobie wspomagacze. Okej, już kupuję. Yy, chcę go teraz sobie nadrobić. Mm, nie wiem, czy to mi się opłaca. Nie, dzięki. Yy, słuchajcie, no właśnie. Napad na łotra? Cztery. Nie, dzięki. O, no właśnie miałam porobić zadanka nadzwyczajne, to zaraz. To jedno sobie poatakujemy. Parterko. Na luzie chyba będziemy wygrywać, co? Czekajcie, y, ja jestem w turnieju tygodniowym w honorze. Co? Chyba nie, tego nie nabiję do jutra. Chyba nie zdobędę tego honoru do jutra. No nie wiem, ale postaram się. Okej, poatakujemy i sobie porobimy zadanka nadzwyczajne. Sprawdzę, czy bugi działają. Mm. Dobra, go zaatakuję. No co jest? Czemu ja przegrywam? Aha, bo pewnie bez rzutek. No, bez rzutek to nie ma co atakować. Dobra, y, kupię te zrzutki. sto dwadzieścia trzy. Mm, jak widzicie, tutaj mam elegancko poukładane. Tak na damage'a. Mm, dobra, to jeszcze, okej, ostatni atak. To go zaatakuję. A nie, jeszcze w ligówce ten. Y, liga. Dobra, sześćdziesiąt. Jest dobrze. Y, dobra.
No, słuchajcie, y, ta seria z Minecrafta tryb jednoosobowy y, zacznie się tak gdzieś za, nie wiem, za trzy lub trzy cztery dni. Bo większość, wiecie, była na tak. Było chyba, były trzy głosy na tak, zero na nie. No to będzie ta seria z Minecrafta jednoosobowy. Nagram pierwszy odcinek i napiszcie, czy już nie nagrywać, bo ja nie wiem. Ale będzie za trzy cztery dni ta seria. Ale będę nagrywał. Ale na przykład, nie wiem, nagram ten odcinek z Minecrafta, wiecie, z serii jednoosobowej, to możecie napisać pod tym, wiecie, filmem, że wiecie, że nie chcecie tej serii. To nie. Okej. Słuchajcie, sprawdzę, czy te, wiecie, działają bugi. Pamiętacie, na ostatniej przyszłem dwa zadania nadzwyczajne. I teraz sprawdzimy. Yy, teraz już jest. Rozpocznij. Okej, bugi. Są. Są. Nice. To za łatwością przejdziemy, nie? Zobaczcie. Są bugi. Więc jest dobrze. Wiecie, czy mi rzutki się marnują? Nie. No to są bugi, to jest fa fajnie. O, tutaj już prawie zginąłem. Yy, dobra, piąty, o, to muszę wygrać.
Surprise, motherfucker.
Bo tu jest za słabo. Ale przygotowałem się. Mam bateryjki. Więc mam zamiar. Tutaj już może zaatakujmy z tym. Z bronią. Sobie porozdajemy. Zobaczymy jeszcze tutaj z wódkami. Dobra, no i walczymy dalej. Mam nadzieję, że już wygramy. Czy... Czekajcie. Dobra, już się ubieram normalnie. Już te bugi chyba się znowu kończą. No ale jak widzieliście, przeszliśmy pięć poziomów, nie? Nie najgorzej. Teraz spróbujemy tak. Ten odcinek też nie będzie za długi, bo wiecie. No, wygrałem, widzicie? Dobra, może tak spróbuję przejść ten poziom. No, prawie, prawie. Ale no wiecie. Okej, napiszcie, napiszę, że siema.
Po... Nagrywam. Pozdro. Al. Pozdro al. Tak, zobaczcie, ile mam monet, dużo, nie? I oponek. E, no właśnie. Uuu, ej, nie zauważyłem tego stolika. No dobra, nie będzie. Słuchajcie, y, mamy kwater na dziewiętnastą, a jest nasz osiemnastą. Zapraszam, możecie y, ten, dołączać do drużyny Black Wolf, już mnie przyjęli, ale zanim dołączycie, przeczytajcie ten opis. Cały, cały opis. Czekajcie, a D J to jest w drużynie? Ej ty! Ej, D J Tobi jest w drużynie? Sprawdzę. Czekajcie, D J Tobi. On nie jest w żadnej drużynie. Pokaż. E, brak drużyny. No, D J Tobi, jeżeli to oglądasz, to jesteś w drużynie. No, sorry. Wyrzucili cię. No szkoda. Dobra, ale nieważne. Czy brać to coś? Ale mi klata urosła. Hmm. No to jest setówka, więc sorry. Ale czy tutaj... Yy, ten, nie wiem. Ale słuchajcie. Tutaj... Yy, właśnie sprawdzę w misjach. Może yy, sobie... Nie. No nie mam już co gadać. Wiecie co, zamiast przedłużać ten odcinek, zróbmy misję jakąś. Uff, jakoś nie wiem. I to byłoby wszystko, wiecie. Nie, ja nie chciałam takiego długiego odcinka. No to pamiętajcie. O, czekajcie. Pamiętajcie o łapce w górze, subsk- o subie i pozytywnym komentarzu. Ja się z wami żegnam i na razie, cześć.